Cześć, witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj recenzja, recenzja książki, na którą ja się bardzo, bardzo cieszyłam. Jest to mój drugi patronat, czyli Vengeful. Jak pewnie wiecie, a jeżeli nie, to właśnie Was uświadomię, ja jestem wielką fanką Victorii Schwab. Przeczytałam jej prawie wszystkie książki, brakuje mi tam kilku książek z gatunku dla młodszych dzieci, chyba middle grade. Jedna jest o aniołach, ale ona dopiero będzie miała za niedługo wznowienie. Tak czy inaczej, po przeczytaniu Mroczniejszego odcienia magii ja zakochałam się w Victorii Schwab, więc potem bardzo, bardzo czekałam na Vicious i Vicious przeczytałam zaraz po premierze, czyli w kwietniu. Natomiast Vengeful przeczytałam niedługo później, ponieważ w lipcu. Przeczytałam je w języku angielskim, na kanale nieco również mówiłam o tej książce, ale teraz udało mi się wreszcie to przeczytać w tym naszym ojczystym języku. Po prostu zrobiłam sobie reread. I nie tylko dlatego, że chciałam sobie po prostu odświeżyć tę historię, ale również dlatego, że po raz kolejny chciałam troszeczkę tak się wgłębić w ten świat Victorii Schwab. Vengeful to jest książka, właściwie Vicious to jest książka, która miała być standalone'em. To jest książka, która została wydana w dwa tysiące trzynastym roku i początkowo nie miała mieć swojej kontynu- kontynuacji. Natomiast w dwa tysiące osiemnastym roku zostało wydane Vengeful, które tą kontynuacją jest. Co więcej, na ten moment wiemy, że również będzie trzeci tom, natomiast on jeszcze nie został nawet rozpoczęty, ale jest e, powiedziane, że gdzieś tam w planach Victorii jest on do napisania. Więc postanowiłam, że tę recenzję podzielę na takie trzy segmenty, czyli pierwszy segment to będzie po prostu powiedzenie Wam, o czym jest Vicious, czyli pierwszy tom, Vicious Nikczemni. Druga część tej recenzji to będzie takie mini przypomnienie, jak skończyło się Vicious, bo pewnie część z Was mogło sobie troszeczkę zapomnieć, jak, jak, w jakim momencie się to po prostu kończy. No a trzecia część to już będzie to omówienie bez spoilerów Vengeful. Także zaczynając od niespoilerowego opowiedzenia, o czym jest Vicious, to mamy tutaj dwóch przyjaciół. To jest jedna z tych historii, w których mamy mm, rodzaj przyjaźni do nienawiści, ponieważ poznajemy tutaj naszych dwóch głównych bohaterów, czyli Elaja i Wiktora. Eli i Wiktor to są studenci medycyny, którzy poznają się właśnie na studiach, ponieważ trafiają do jednego pokoju w akademiku. Zaprzyjaźniają się bardzo ze sobą, oboje są nieco skrzywieni przez życie. Zarówno Wiktor, jak i Eli to są postacie, które mm, chcą, mają takie powołanie do medycyny. To nie jest w żaden sposób e, na nich wymuszone przez rodziców czy przez kogokolwiek. To są ludzie, którzy po prostu bardzo, bardzo ciekawią się e, ludzkim ciałem. Pewnego razu na uczelni zostaje im zadane zadanie, w którym mają wykonać pewien projekt. E, I oni obmyślają, że może zainteresowaliby się ponadprzeciętnymi, ponieważ kiedyś się im obiło o uszy lub też przeczytali e, gdzieś tam, że jest coś takiego jak bycie ponadprzeciętnym. I jak się pewnie domyślacie, jest to posiadanie supermocy, więc nasi bohaterowie próbują w pewien sposób je posiąść. I tutaj kończy się tak naprawdę pewna część tej książki i rozpoczyna się kolejna, ponieważ zarówno Vicious, jak i Vengeful jest, są napisane w postaci rozdziałów e, retrospekcyjnych, czyli mamy na przykład dwadzieścia pięć lat później, cztery tygodnie Nie później, dwadzieścia pięć lat wcześniej, cztery tygodnie wcześniej, dziesięć lat wcześniej, dzień wcześniej. To są dosyć pomieszane te rozdziały, więc to jest jeden mały problem, który, który ja odczułam, czytając te książki, ponieważ trzeba się skupić na to, kiedy co się wydarzyło. I druga linia, która znajduje się w tej książce, to jest dziesięć lat później, kiedy okazuje się, że to nasi główni bohaterowie się nienawidzą, a Eli ustanowił sobie za cel zabić wszystkich ponadprzeciętnych. Wiktor natomiast wychodzi z więzienia. I to jest takie mini wprowadzenie do Vicious. Mam nadzieję, że tych z Was, którzy jeszcze nie przeczytali Vicious, zachęciłam tym. Natomiast teraz przejdę do spoilerowego mówienia na temat Vicious. Więc jeżeli nie pamiętacie, jak się skończyło Vicious, no to to jest właśnie część dla Was, dlatego że Vicious kończy się w momencie, w którym e, dostajemy taką największą walkę między Wiktorem i Elijem, ponieważ e, Wiktor posiadł moc, w której jest w stanie panować nad nerwami, nad nerwami swoimi i nad nerwami innych osób. Natomiast mocą Elaja jest e, wielokrotne powracanie do życia. To znaczy jego ciało się po prostu regeneruje w, w zawrotnym tempie, czyli nawet jeżeli ktoś e, przebije jego serce nożem, to to serce się odnowi. E, więc tak naprawdę jest nieco niezniszczalny, a Wiktor tak naprawdę nie czuje za bardzo bólu, ponieważ może odciąć niektóre drogi nerwowe, które doprowadzają do mózgu impuls, który świadczy o tym, że coś go boli. Ale oczywiście w Vicious mamy również innych bohaterów. Mamy Serenę, która sprawia, że ludzie robią to, czego ona chce, czyli um, tak jakby jeżeli oglądaliście tę Umbrella Academy, to tam jedna z bohaterek szepcze do ucha innej sobie, słyszałem pogłoskę, że i ta osoba robi to albo wierzy w to. No i tak samo jest tutaj z Sereną. Natomiast siostra Sereny, czyli Sydney, jest młodą dziewczynką, która jest w stanie przywrócić martwych do życia. I tak naprawdę scena, którymi się kończy ta książka, to to, że Eli zostaje na wolności, natomiast e, tam są pewne problemy z tym jego, z tą jego wolnością, a Wiktor umiera. Z tym, że Wiktor w momencie, w którym jest wprowadzany do grobu, to zostaje e, wskrzeszony przez Sydney. Także tak naprawdę obaj nasi bohaterowie dalej żyją. Tak naprawdę umiera z takich głównych bohaterów Serena. Także to było takie malutkie przypomnienie. I może przejdźmy już do tej głównej części tej recenzji, czyli do omawiania Vengeful. Vengeful jest to książka, którą ja początkowo przeczytałam w języku angielskim, wystawiłam jej wtedy pięć na pięć gwiazdek, natomiast po zrobieniu sobie rereadu wystawiłam jej nieskończoność na pięć gwiazdek, bo tak bardzo podobała mi się ta historia. Po pierwsze, jest to historia, której nie chce się odkładać. Jest to jedna z tych książek, które w trakcie czytania są nieodkładalne. W Vengeful dostajemy nową bohaterkę, czyli Marcelę Riggins, to jest właśnie ta osoba, która znajduje się tutaj na okładce. Marcela jest osobą, e, która całe życie była na świeczniku, była osobą, o której mówiono w mieście, ale nie w taki sposób, jakby ona tego chciała. Ponieważ ona jest znana przede wszystkim z tego, że jest żoną Markusa. E, Markus to jest bardzo wpływowy człowiek w mieście.
E, natomiast ich małżeństwo mogłoby się wydawać, że jest idealne, natomiast na samym początku książki dowiadujemy się, że Marcus zdradza Marcelę. E, I Marcela się o tym dowiaduje i w wyniku pewnych spraw Marcela również staje się ponadprzeciętna. Marcela posiada moc, która sprawia, że może w pewien sposób zabić niektóre osoby i jest to wyrażane jako spalenie, natomiast ona tego nie czuje w taki sposób. Jest to ciężkie do wytłumaczenia, jako że nawet za bardzo nie jest wytłumaczone w książce. Natomiast jest to jej moc, takie mm, swoiste zabijanie innych osób. Marcela w tam, od tamtego momentu staje się bardzo, bardzo złym bohaterem. Jest to przykład takiego bohatera złego do szpiku kości. Dlatego też Marcela nie jest taką bohaterką, z którą my byśmy się bardzo utożsamiali, dlatego że e, tak naprawdę ona nie ma za dużo dobrych cech, a właściwie nie jestem chyba w stanie żadnej wymienić, ale tym samym jest to bohater, który jest bardzo dobrze wykreowany pod względem bycia złym. To jest po prostu kolejny villain, którego my dostajemy w powieści Victorii Schwab. E, co więcej, w tej książce mamy trzy, cztery, tak naprawdę kilka point of view, czyli um, perspektyw, e, ponieważ mamy ją z perspektywy Wiktora, z perspektywy Elaja, z perspektywy e, czasami Sydney, Dominika i właśnie Marceli. I jeszcze June. <laughs> E, sześciu takich głównych bohaterów, na których skupia się cała ta książka. June to jest nowa bohaterka, która pojawia się również e, gdzieś tam na początku. E, June poznaje się w pewnych okolicznościach razem z Sydney. June, jak się domyślacie, też jest ponadprzeciętną, z tym, że ona potrafi e, zmieniać swoją postać, czyli e, potrafi przyjąć po prostu czyjąś maskę, czyjąś, czyjąś posturę, czyjąś twarz, być po prostu kimś innym. Także to jest June, tam to była Marcella. Sydney okazuje się, że ma dalej takie same cechy, jest e, dokładnym przełożeniem tej samej postaci, e, czego nie można niestety powiedzieć o Wiktorze, ponieważ e, Wiktorowi dzieje się wielka krzywda, ponieważ przestaje panować nad swoim życiem i tak naprawdę jest w stanie umrzeć na kilka minut, co pewnie, jak się domyślacie, dla zdrowego człowieka nie jest niczym dobrym, bo umiera. No i to samo dzieje się niestety w przypadku Wiktora. Mamy tutaj również Mitcha, który pojawiał się w Vicious, natomiast to jest moim zdaniem dość poboczna postać. Ale postać, o której warto by było wspomnieć, to jest Eli. Eli pojawia się tak naprawdę w drugiej części książki. Powiedziałabym, że tak koło sto pięćdziesiątej strony, więc też za dużo Wam nie będę mówiła. Ten Eli się pojawia, natomiast nie w taki sposób pewnie, w jakim on by chciał być pokazany. I tak naprawdę Vengeful to jest książka, która już nie skupia się nam tylko i wyłącznie na e, konflikcie między Wiktorem i Elajem i wszystkimi ponadprzeciętnymi, tylko tak naprawdę tutaj główną osobą jest Wiktor i Marcela.
E, chociaż oczywiście Eli też. I jeszcze tylko wspomnę, o co chodzi z tym Dominikiem. Dominik to jest przyjaciel Wiktora, który tak naprawdę e, jest jego informatorem i on tutaj też odgrywa bardzo ważną rolę. I to by było na tyle, jeżeli chodzi o takie małe prowadzenie, o co chodzi w Vengeful, i może zainteresowałam kogoś, żeby sięgnął po właśnie ten drugi tom, jeżeli nie był jeszcze przekonany. I to, co najbardziej podobało mi się w Vengeful, to to, że w tej książce nie ma super bohaterów, ale mm, takich dobrych bohaterów. E, tutaj są bohaterowie, którzy, którzy są bardzo ludzcy pod tym względem, że mają i złe cechy charakteru, i dobre cechy charakteru. Nie mamy ani jednej postaci, która byłaby wi- wyidealizowana, co jest czymś bardzo, bardzo dobrym, ponieważ to jest troszeczkę tendencyjne zachowanie pisarzy, to znaczy oni bardzo lubią kreować chociaż jedną postać, która jest po prostu taka do szpiku kości idealna, co również zdarza się Victorii Schwab w innych jej książkach. Natomiast w Vengeful nie ma czegoś takiego. Jakbym miała wskazać jeden wątek, który najbardziej mi się podobał, no to w moim przypadku było to, e, była to relacja właśnie June i Sydney, e, ale także Wiktor, dlatego że ja Wiktora bardzo, bardzo polubiłam w pierwszej części. Ja jestem właśnie Team Victor, chociaż Team Eli też troszkę, ale bardziej jednak ten Team Victor. Jest to książka, w której jest mnóstwo akcji. To, o czym mówiłam na początku filmu, czyli to, że tutaj występują um, retrospekcje, czyli mamy dwadzieścia pięć lat wcześniej, mamy cztery tygodnie wcześniej, mamy mm, nie wiem, dzień wcześniej, tego samego dnia, e, sprawia, że książka nie jest tendencyjnie nudna. Czyli nie mamy czegoś takiego, że e, odczuwamy znużenie, ponieważ tak naprawdę nic się nie dzieje, bo w momencie, w którym e, troszeczkę zwalnia akcja, no to pojawia się nowy rozdział, w którym dzieje się coś zaskakującego, co pozwala nam rozumieć lepiej niektórych z bohaterów. I mi te rozdziały nieco przeszkadzały w Vicious, natomiast w Vengeful już się do tego przyzwyczaiłam. To, co było fajne w tych retrospekcjach, to że dzięki nim poznaliśmy tak naprawdę na nowo życie Elaja, e, takie życie zanim on został studentem medycyny. Także mamy lepiej rozwinięte te postacie. E, mamy bardzo dużo akcji, mamy wątki, które zrzucają nas z krzesła, które są bardzo, bardzo zaskakujące. I tak naprawdę Vengeful jest to dla mnie książka idealna, o ile nie mogę tego powiedzieć o Vicious, bo to jest książka, która powstała na samym początku kariery Victorii Schwab i tam widać dużo niedociągnięć. Tak już w Vengeful one są naprawdę dopracowane. Jest to książka, która całkowicie podbiła moje serce po raz drugi. E, tak jak już pisałam na Instagramie, prawdopodobnie będzie to e, najlepsza książka dwa tysiące dwudziestego roku, jeżeli nic się nie zmieni, a nie sądzę, żeby się zmieniło. Jak pewnie widzicie, jest ona nieco dłuższa niż e, Vicious, bo ona ma pięćset czterdzieści cztery strony. Natomiast tę książkę się bardzo szybko czyta, ponieważ tak jak było w przypadku Vicious, mamy właśnie te, nie dość, że te retrospekcje, to jeszcze takie podrozdziały, które wprowadzają nas w nowe części życia bohaterów. I teraz chciałabym Wam przeczytać fragment, który mi osobiście się bardzo podobał, ponieważ jest to fragment, który bardzo stawia nam postać Elaja w nowym świetle. Natomiast ja wytnę niektóre zdania, żeby nie spoilerować Wam. Ci, którzy nie wierzą w nieśmiertelną duszę, nigdy nie widzieli, jak opuszcza ciało. Miał rację, pomyślał Eli, wybierając w końcu numer alarmowy. Między żywym a martwym naprawdę była duża różnica.
Wiem, jakie to straszne, oznajmiła, chociaż przecież wcale tak nie uważał. Powiem ci jednak coś, co pomaga mi, kiedy czuję się przytłoczona życiem. Każdy koniec to nowy początek, powiedziała uroczyście i wstała. No już, chodźmy. Eli podniósł się i podążył za nią po schodach. Wciąż czekał, aż uczucie spokoju zniknie, ale nic podobnego się nie działo. Każdy koniec to nowy początek. Jest to fragment, który pojawia się koło strony sto pięćdziesiątej, e, czyli w momencie, w którym lepiej poznajemy postać Elaja. Osobiście naprawdę znalazłam tutaj <laughs> wiele, wiele cytatów, które mi się podobają, natomiast większość z nich jest spoilerami do samej historii. Natomiast samo to świadczy o tym, jak dobrze jest napisana ta książka, ponieważ ja nie jestem osobą, która często sobie coś zaznacza albo sobie robi zdjęcia tych cytatów, a tak było w przypadku właśnie Vengeful. Także jak pewnie widzicie, moja miłość jest ogromna do Vengeful, do w ogóle całej tej serii Vicious i Vengeful, serii. Na razie duologii, ale pewnie będzie to trylogia. Ponieważ to jest książka, która nie dość, że przez całą fabułę nas angażuje, to jeszcze kończy się po prostu tak mocnym zakończeniem, które jest y, nieco takie specyficzne dla Victorii Schwab, e, ale to jest zakończenie, które ja lubię e, i które jestem pewna będzie się podobało nie tylko mnie. Także jak widzicie, ja bardzo, bardzo polecam Wam Vengeful i dzięki uprzejmości wydawnictwa WeMedia mam dla Was jeden egzemplarz, którego mam tutaj. I co trzeba zrobić, żeby wygrać, to na dole w komentarzu napisać mi, gdybyście byli ponadprzeciętni, to jaką supermoc chcielibyście posiąść. Wybiorę w ciągu tygodnia jedną osobę, która właśnie wygra tę książkę. I dodatkowo chciałabym, żebyście również subskrybowali mój kanał, polubili ten film i obserwowali mnie na Instagramie, więc tak naprawdę są cztery łatwe rzeczy, które mm, mogą sprawić, że wygracie właśnie ten drugi tom. Także macie tydzień na odpowiedzi, a ja później podzielę się z Wami właśnie tą książką. I już tak na samym końcu chciałabym powiedzieć, że bardzo cieszę się, że patronuję tej książce razem z Łukaszem talkincloud i bestsellerkami, ponieważ wiem, że my wszyscy uwielbiamy Victorię Schwab i że e, naprawdę bardzo cieszymy się, że kolejna jej książka została wydana w Polsce. Także dziękuję Wam bardzo, że oglądaliście. Cześć!